Cześć, a dzisiaj witamy się z Wami we wtorek i zapraszamy Was na dzień albo tydzień z nami. Zobaczymy, ile materiału uda nam się nagrać, tak? <laughs> Maciuś to jest? Maja tam jest? No, co chce Maciuś powiedzieć? <laughs> Tak. Mówisz Mai językiem? Tak, a tam jest moni- osiedlowy monitoring, tak, Maja? Maja! A kuku, cześć! No niestety u nas znowu pada, zimno. Więc jak na razie jesteśmy uziemieni w domu, może trochę jak przestanie, to uda nam się wybrać gdzieś na dwór, a jak nie, to po prostu zostaniemy w domu. A Maciuś był u fryzjera. Kiedy byłeś u, u fryzjera? Tak? W piątek, tak, byłeś w piątek u fryzjera, brawo!
Piątek.
<laughs> W piątek, tak. No, jesteś Spidermanem? Tak. A pokaż z drugiej strony. Odwróć się. Jaką masz fryzurkę z drugiej strony? Maciuś, tyłem. O, tak. Taką masz fryzurkę. Przodem. To jest tyłem, no, tyłem. Dobra. A pokaż się przodem. Super! To jest nasz mały pomocnik, tak? Nasz odkurzacz Molly nazywa się. Nazwaliśmy go Molly. <laughs> W sumie ja go nazwałam. E, także e, nam sprząta. E, a my możemy się w tym czasie bawić. Tak, robot Molly, tak. E, a jak widzicie, Maciuś chodzi po domu e, w kaloszkach, bo ostatnio mu się spodobały. Ale może później, później pójdziemy na spacerek, więc będzie mógł poskakać po kałużach, bo u nas dzisiaj po prostu pada. Tak, biegasz sobie. E, także powiem wam, bez zabawek to mamy taki ogromny salon, że szok. <laughs> A jak później się położy te wszystkie zabawki, no to niestety już optycznie się zmniejsza. No ale wiadomo, że to nie będzie e, trwać wiecznie. Później już e, nie będzie potrzeba zabawek w salonie, jak dzieci będą większe, także zobaczymy.
Maciuś, o nie.
O, co to jest? Palma? No, trzeba zaraz ją podwyżyć, podnieść troszkę, co? Żeby robot nie wjeżdżał w nią. No, a jak widzicie, palma nam się ładnie rozrosła i już dotyka sufitu, więc mam nadzieję, że jak będzie trochę cieplej, to Mariusz weźmie ją na dwór i e, weźmie mm, po prostu ją e, zakopie e, do ziemi na ogródku. Zamiast jarzębiny będzie nam rosła palma. Bo niestety w domu to nie dość, że dużo miejsca zajmuje, to jeszcze jest ogromna i super się rozrosła. E, I to praktycznie w parę lat, bo e, pamiętam, jak była ta palma, o, dotąd, chyba ze trzy lata temu, także wow, e, poleciała ładnie w górę. Tak, co tam jest, Maciuś? Robot sprząta?
Tak. No, nasza nowa zabawka, kierownica. <laughs> Więc e, gramy sobie czasami e, w autka. No, to jest niesamowita zabawa. Tak, Maciuś szaleje. <laughs>
Nie ciągnął.
Nie posprzątał tam, o nie!
To nie.
No, trzeba zaraz powiedzieć, może posprzątał, tak? <laughs> A dzisiaj na deser będę mieć tiramisu malinowe od mojej mamy. Tak, jest Maja. Podoba ci się sznureczek, tak, od aparatu. Zainteresowana jesteś, co? Hej!
Nie
Nie, cześć. <laughs> Kto robi śmieszne minki? <laughs> Co ty robisz? Zakładasz? Będziesz fotografować? Nie. Tak, będziesz kroił? Maja ma ta tacę na pizzę, tak? Tak, twoja.
O nie, smakuje.
No i gdzie jest kolejny kawałek?
O nie.
Co się stało?
O nie.
Tak, połączysz? Super. I co? Bierzemy jakieś dodatki na naszą pizzę? Jak myślisz, Maciusiu?
Ty sypać?
No pewnie, możesz wysypać. Będziemy nakładać fajne rzeczy. O, ale mamy dużo, co? Ananasa mamy.
Wyjać.
Tak.
Nie?
O, Maja też będzie nam pomagać. Pieczarkę. Tak, Maja też. Pomagasz? Nie, nie bierz do buzi, hej. No. Trzeba będzie patrzeć, żeby Maja czasem nie zjadła nam, co? <laughs> No, Maciuś układa. Tak. Co ty masz? Co ty masz, Majusia? Nie. Tak, moje ulubione słowo ostatnio to jest nie. Wszystko jest na nie. <laughs>
Nie. Nie. Nie.
O, jajku, jajku, tak? Spadły? Na spacer udało nam się wyjść, ale nic nie nagrywałam, bo nie wzięłam aparatu, a po drugie tak padało. Nic i tak bym nie nagrała. <laughs> Tak, Maciuś pokazuje, że ma od pizzy. Był to jakiś super duży spacer, bo zaledwie pół godzinki, ale się przewietrzyliśmy. Maciuś sobie poskakał po kałużach. Udało mi się troszeczkę nagrać telefonem, więc pewnie wam wstawię taką krótką wstawkę, jak Maciuś szalał po kałużach. No i później wróciliśmy w sumie do domku. Najmniej skorzystała Maja, no bo wiadomo, ona jeszcze nie chodzi, więc musiała być cały czas w wózku i to jeszcze pod folią, bo tak padało, także no cóż, może jak będzie chodzić, to bardziej będzie korzystać ze spacerów i też będzie z Maciusiem szaleć.
Tak? Jesteś w kałuży? Fajnie?
Duża.
No, gdzie jest kałuża?
Duża.
Na dworze jesiennie, a w domu wiosennie. Mam takie poduszki, których raczej Wam jeszcze nie pokazywałam, bo w sumie w tym roku chyba będzie drugi filmik, który nagrywam.
Tu masz.
Tak. A w Costco udało mi się dorwać takie fajne żelki. One są z Trolli, yy, czyli jeśli się nie mylę, to jest hiszpańska firma żelek. E, I pokażę Wam, e, jakie się trafiły. E, są wiśniowe, truskawkowe, te są e, kwaśne, te już jadłam i są rewelacyjne. I jajka. Jajka jadłam ostatnio pierwszy raz właśnie mm, z tego pudełka i były bardzo dobre, także mam nadzieję, że ta truskawka i ta czereśnia też będą super.
Nie.
Tak, malujesz dwoma kredkami? A, ale będzie rysunków, a rysunków, co? Tak, dzisiaj mamy deszczowy dzień, także
Pada.
dokładnie, pada, na, na dworze pada. Maja właśnie poszła na drzemkę, a my rysujemy na kartonie, tak? Na pudełku rysujemy.
Hmm. Tu możesz?
No pewnie. A co będziesz rysować?
To możesz?
Co Masiu będzie rysował?
To możesz. Tam możesz?
Tak, linię li- rysujesz? A, ale będzie kolorowo, co? No, mamy też farbki, woda. O, tu już Maciuś malował farbkami, a teraz maluje mazakami, tak?
Czerwony?
No, teraz masz różowy. Wcześniej miałeś czerwony, tak.
Zielony.
No, a później umyjemy.
Tu? Co to?
No, czerwony, tak.
Czerwony? Tak, tak, tak.